Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak, witam Was w kolejnym odcinku videocastu gry planszowe u Wookiego i dzisiaj mówimy o grze Bohater do wynajęcia. Bohater do wynajęcia jest to mała gra z serii małych gier wydawnictwa Dwa Pionki czy wydawnictwa Portal. Jest to gra dla 3 do 5 graczy na 30 minut. Jest to gra delikatnie podobna do listu miłosnego. Pozwólcie, że opiszę Wam ją tu i teraz, tak jak sobie siedzimy. Mamy 77 kart. 11 kart ponumerowanych od 1 do 7, więc po 11 kart. I każda karta to inny bohater. Na przykład wściekły kurczak o wartości 1 albo wiedźma o wartości 3. Każda karta ma jakąś cechę. Każda karta ma też na dole pewne wymagania. Rozdajemy karty, każdy dostaje po 5 kart i każdy też dostaje jedną kartę odkrytą, przepraszam, dwie karty odkryte przed sobą. I teraz gra polega na tym, że ja chcę zdobyć 6 różnych kart. Jest 7, ja chcę zdobyć 6 różnych kart przed sobą. Karty w ręku to jest co innego niż karty przede mną. I w moim ruchu odkrywam kartę i karta tutaj na dole wskazuje mi, jaką mam puścić. Na przykład ta mówi mi 4 albo wyższa. No więc wybieram coś z ręki, kładę kartę po lewej stronie, obok do gracza po lewej i gracz po lewej ma dwie opcje. Może ją przyjąć albo może ją puścić dalej. Jeżeli ją przyjmuje, odkrywa i dobiera do kart leżących przed nim. Jeśli miał już taką kartę wcześniej, to traci obie. Co oznacza, że mogę ja specjalnie puścić mu kartę, która popsuje mu szyki. Ale niekoniecznie taką kartę mam, więc on musi trochę szacować, czy ja ją mam, czy jej nie mam. Może też tej karty nie dobierać i puścić ją do kolejnego gracza, który ma też dwie opcje. Dobrać ją lub puścić dalej. Gdy karta wróci do mnie, no to ja ją odkrywam, kładę przed sobą. Oczywiście jak mam drugą taką, no to też odrzucam. Gracz, do którego trafia karta, może też pytać mnie o wskazówki. Działa to w taki sposób, że ten gracz podaje mi kartę, ja na nią patrzę i mówię mu tak, to jest ta karta, albo nie, to nie jest ta karta. I ten gracz tą kartę traci. A więc pytanie o wskazówki jest dosyć kosztowne, bo nasza ręka się kurczy. Gracz też może używać cech specjalnych kart leżących przed nim. Na przykład wiedźma, ok, wiedźma to jest zły pomysł. Na przykład czarny rycerz pomaga zignorować wymaganą siłę. Czyli karta mi mówi 4 lub więcej, a ja używam tapując czarnego rycerza i mówię coś innego puszczam, albo może to samo. Piroman po prostu odrzuca kartę tułacza, czyli tą zakrytą, która krąży. Trener psów nie dopuszcza do zwerbowania, tak? Czyli karta trafia do kogoś, a ja odpalam trenera psów. Nie, nie, ty nie możesz zwerbować, puszczasz kartę dalej.
Wiedźma odnawia funkcję, która jest, kurczak anuluje inną funkcję, sierżant pozwala podejrzeć karty tułacza i czarodziej pozwala dobrać dwie karty i mamy więcej kart w ręku po prostu. Każdą funkcję kart leżących przed nami możemy użyć raz na grę, a więc też nie warto za szybko używać. Gra się kończy na dwa sposoby. Albo ktoś zbierze 6 różnych kart, albo skończy się talia. Jeżeli skończy się cała talia, wówczas liczymy, kto ma najwięcej kart, kto ma najwięcej kart wygrywa. W przypadku remisów sprawdzamy tam zgodnie z ilością tych kart, które odrzuciliśmy, czyli ile żeśmy tych par zebrali. Koniec. Mechanika cała opiera się na pewnego rodzaju blefie. Blef to jest trochę duże słowo w tym wypadku, ponieważ mamy tutaj trochę bardziej szacowanie i trochę bardziej próbę przeszkadzania komuś na tyle, na ile mogę. Czasami mogę kogoś podpuścić tym, co mówię, albo czasami mogę trochę jakimś moim ruchem czy zachowaniem wydać, co puszczam lub jaką kartę zagrałem albo nie. Ale w większości przypadków, no, jest ograniczenie. Mam zazwyczaj w ręku z dwie karty, z które mogę zagrać. Zagrywam taką kartę i kolejny gracz albo ją bierze, bo jest bezpieczny, bo na przykład jest 4 w górę, on nie ma żadnej karty 4 lub wyżej, albo ryzykuje, albo pyta mnie, albo puszcza dalej. Możemy sobie mocno przeszkadzać, ponieważ mamy karty, które pozwalają właśnie coś odrzucić, albo przeszkodzić komuś, albo zaanulować cechę, którą ktoś właśnie chce użyć, a więc jest sporo takiej interakcji. Aczkolwiek cała rozgrywka niestety jest taka sobie. Nie wiem, z czego to wynika, ale ta gra jakby na papierze, w teorii, gdy przeczytałem instrukcję, to w teorii brzmiała bardzo fajnie. W teorii brzmiała jak coś pokroju Zapraszamy do podziemi, ponieważ Zapraszamy do podziemi jest grą z tej małej serii dwóch pionków, która mi się podoba bardzo, bardzo, bardzo. Najbardziej z tych wszystkich, jakie dotychczas wyszły. Pozostałe gry niestety w tej serii nie są aż tak fajne, jak Zapraszamy do podziemi, z mojej perspektywy przynajmniej. Karetka jedzie za oknem, nie wiem, czy słyszycie, ja sobie poprawiam kieszonkę, nie wiem, czy to ma znaczenie. Okej. A więc ta gra w teorii brzmiała naprawdę fajnie, brzmiała jak właśnie coś, gdzie trochę blefujemy, trochę kombinujemy i tak dalej, ale ostatecznie jest niewiele decyzji, jest niewiele emocji i gracze bardzo szybko przestają w ogóle skupiać się na tym, co się dzieje w grze. Po prostu zaczynają w pewnym sensie na autoplayu puszczać dalej lub podglądać i trochę czekamy, aż ktoś dobierze szóstą kartę. Funkcje specjalne są spoko, ale też wielu graczy też po prostu o nich nie myśli. Po prostu dobieram lub nie dobieram. I tyle. No, naprawdę ta gra jest średnia. Ona mechanicznie ma sens. Wydane jest ładnie, chociaż klimat jest trochę, no taki, no trochę nijaki, bo rozumiem bohaterowie różnego pokroju i różnej mocy, ale to nie ma żadnego jakby związku.
Nie podoba mi się trochę to ciągłe przekładanie kart i to też chyba trochę psuje flow, taki przebieg rozgrywki. To, że jak jest mój ruch, to ja muszę tak, odkryć kartę, puścić tułacza z ręki, czyli puścić kartę zakrytą z ręki, ktoś ją bierze lub nie i ja potem dobieram kartę. I kolejny gracz musi odkryć kartę i tak dalej. Szczególnie jeśli ja jestem właścicielem gry, uczę kogoś gry i de facto jestem krupierem, który robi to za innych, czyli za innych graczy wszystko wykłada, rozdaje i podaje i po prostu wolałbym zagrać zdecydowanie w Zapraszamy do podziemi, czy coś spod znaku listu miłosnego, czyli krótkich, małych gier z jakimś tam może blefem, a raczej szacowaniem, bo ta gra nie jest o blefie, jest bardziej o szacowaniu i sprytnym, umiejętnym szacowaniu swoich szans. Wolę coś szybszego, bardziej emocjonującego niż to. Bohater do wynajęcia dostaje ode mnie 2 na 5, średnia gra. Może u Was się sprawdzi, dlatego polecam Wam ją sprawdzić przy najbliższej okazji. A jak to wygląda, jak coś, czego bardzo chcecie, no to kupcie. A co tam? Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej. Wiesz, że w tym roku nagrodziliśmy aż 7 gier w różnych kategoriach, przyznając im tytuł Złotej Gry Roku 2016, a także daliśmy szansę zagłosować Wam i opublikowaliśmy listę top 10. Wybierz link po lewej albo po prawej, żeby przenieść się do odpowiedniego filmiku. Bardzo polecam.